Sword, its blade, and the holy sacred in my hands the metal touch. Given the hope of death, I touch it with high respect indeed. I rise this sword above all powers in my hands. I am the Lord and master of the sword. The magic in my eyes, dark force became my endless curse.
A no to cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin. Jak widzicie, jesteśmy, jesteś, jestem na bagnach. Teraz tak, ja muszę wam powiedzieć, że e, po prostu stwierdziłem, że trochę trzeba zmienić e, sposób, w jaki ja gram w tego Wiedźmina, bo jeżeli ja będę grał tak, jak ja gram teraz, to e, w życiu po prostu... Albo nie, na razie pójdę z, w życiu po prostu tej gry nie przejdę, więc trochę pograłem sam, trochę zadań powykonywałem. Rozmawiałem z Siemkiem, tam uzyskałem już swoje rzeczy. Tam trochę prowadzę dalej śledztwo. Mm. I tak naprawdę to jest wszystko. No i teraz jestem na bagnach, tak, tutaj wykonujemy zadania poboczne. I na nich się dzisiaj raczej skupię. I teraz mam iść do dołu z cegłą. Z gliną, Boże, z jaką? Tak, czy ja dobrze idę, dobrze idę. I mam się pozbyć stamtąd utopców. Więc raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, a ja będę...
Starczy!
Dobra.
Starczy!
On jest jakiś... Co ja jestem? Jak... Nie, to on jest jakiś zatruty, wytyfy. Teraz tak, bo ja mam jakieś zlecenie... Ja mam jakieś zlecenie, tylko teraz na co? Na topielce czy na utopce? Szczątki. Trupi jad. Dziennik. Teraz tak, glinianki. Wszystkie utopce, natomiast teraz tak. Przyjaciółka z dawnych lat. A, to jaskółcze ziele, to też tutaj będziemy robić na topielce. Dobra, okej.
Kto to jest? To jest jakiś mały...
Te rozmiękłe dziury w ziemi to chyba doły z gliną.
Coś się dzieje.
Doły z gliną! To tutaj pracują ci cholerni dziwacy!
Dziwacy? Sprawiali wrażenie normalne.
<laughs> Ha, truposze se chodzą.
Ta, ceglarze zawsze udają przed obcymi normalną społeczność. Ukrywają swoją wiarę. Wiesz, że ci głupcy czczą ryboludzi?
Ludzie wierzą w przeróżne rzeczy.
Ale w ociekającą śluzem gadzinę z wyłupiastymi oczami? Daj spokój! Ci wodanoi nawet nie potrafią mówić po ludzku. Trzeba się z nimi porozumiewać za pomocą <laughs> przedmiotów.
Ciekawe. Mógłbyś o tym opowiedzieć?
Może on mi teraz powiedział po, o topielcach.
Słyszałem, że ludzie porozumiewają się z rybolami, yy, zostawiając na ołtarzach przedmioty. I każdy przedmiot ma jakieś znaczenie i jest odczytywany jako y, intencja. I tak samo odpowiadają wodanoi, zostawiając przedmioty.
Interesujące.
Jakie?
Dokładnie nie wiem, nie interesowały mnie. Musiałbyś pogadać z ceglarzami, ale one nie zwierzają się potencjalnym bluźniercom.
One? Chyba oni. Teraz tak.
Starczy!
Dobra. Wytyfy dziecko, zamknij się, kurde.
Starczy! Starczy!
Jakiś twardszy. Bo widać, że to są zupełnie inne te. Ciekawski pies. Ja pierdolę, dziecko, zamknij się. Cześć, ciekawski psie. Szczątki. Kwas gintazy. Dziadek. Ciekawski pies, no wytyfy. Jakieś składniki alchemiczne zawsze spoko. Glinianki. Dobra, doły z gliną są już bezpieczne, no to spoko luz. Okej, dobra, dziadku, teraz zajmę się tobą i ciebie odprowadzę w, na twoje miejsce. Obeliski Jesatas. Czy jakkolwiek to się czyta. Dobra, no to idziemy dróżką, widać. Ścieżka przez bagna.
Starczy!
Wytyfy! What the f... Oho, zatruło mnie. Ła, ale to mocno bije. Dobra, weźmiemy szybki, znaczy styl silny. Dobra, już. Co to było? Archespor. Okej. Trofeum. Dowód na zabicie Archespora. Okej, dobra. Spoko. Ja się na razie cofnę tutaj, bo coś mi się wydaje, że tędy, gdzie ja chciałem teraz iść, to będzie ciężko bardzo przejść. Więc wrócę. Obelisk Gevarat. Kurde, mam nadzieję, że to nie jest jedyna droga, bo będzie strasznie ciężko przejść. Dziadku, jak tam z twoim życiem? W sumie... Dobra, ja tu zrobię zapis, najwyżej jakbym umarł. Dobra, okej. Ach. I teraz trzeba będzie biec. Nie dać się zabić w żaden sposób. Bo w sumie tam topielce to problemem nie są. Jak to są, jak to jest tylko kwestia topielców, dobra, to tam luz. Styl grupowy. No, bo one po prostu są sobie i umierają, także... Z nimi problemu nie ma, natomiast Archespor to było coś nowego. Tak. Chyba już mam tytuł na odcinek. Bagna ich niebezpieczeństwa. O, topielce. One też mocno całkiem biją. O matko, zabiły mnie, kurde, ja tak, że wolololo zabiję szybko i tak dalej. Widzę, topielce są trochę bardziej.
Okej. Dobra, cześć już, cześć, witajcie z powrotem. Tak, czyli pewnie nie mam tego, tego, a nie mam, dobra. No tak, no bo jestem po walce z tą rośliną, która mnie tak wymęczyła. Okej, na razie wolę iść do wioski, tam z-, powiedzieć co, że już doły są bezpieczne z gliną. A tutaj, w tą stronę siedzi przystań, ognisko, dobra. Tu jest ognisko, no to... Teraz...
Czyżby nowy klient? Zapraszam na moją łódź.
Teraz... Teraz gdzie to ognisko jest? A nie, wytyfy. Ach, tu jest, dobra. Dobra, będę medytował godzinę jedną. Żeby mi się życie zregenerowało i będę grał dalej. Dobra, okej. No to lecim na Szczecin, dziadku, do tej twojej kapliczki, czy coś tam. Aha, spoko, czyli mam... O, czyli mam ten kłącz założony teraz za tym. Za pasem. Tutaj wisi. Wisi mi, kurwa. No zwisa sobie i powiewa i ogólnie spoko. Nie wiem, może od razu miecz wyjmę. Przełączę się na styl grupowy. Bo on tutaj się bardziej przyda. Okej. Tak, wiemy wszyscy to. Dobra.
Starczy!
O, cóż tam jest? Jaskółcze ziele.
Starczy! Starczy!
Dobra. Już. Dead body, no to dziękuję. Zbiorę jaskółcze ziele, bo trzeba. Nieznana roślina, tej...
O, nie ma jak mięsko.
Ta fuck! Dziadku drogi, jesteśmy na bagnach. Jedyne mięsko to topielce i utopce. Wytyfy. To jest jakiś mięsny dziadek.
Starczy! Starczy!
Mocniejsze są te, te utopce. Chociaż w sumie też jakoś nie tam. Nie szaleją z tą tą, z mocą. Szkoda, że... Ciekawe, czy to...
Teraz tak. Bestiariusz. No nie, no to jest głupie. Ja powinienem mieć ten. Ja powinienem mieć... Powinno się automatycznie wpisać po tym. Po pokonaniu. A nie, że ja dopiero się dowiaduję, jak z kimś porozmawiam. To jest głupie. Dobra, tam jest obelisk. A tu jest zimejka. Dobra. Miejsce mocy. Dobra, tu jest dziadek.
No, jesteśmy na miejscu. Dziękuję ci, wnusiu.
Nie jestem twoim wnusiem.
A ja nawet cię lubię. Jeżeli kiedyś będziesz miał ochotę, jesteś wiedźminem, prawda? Ja niedawno spotkałem na bagnach wiedźmina, ale nie był taki uprzejmy.
No proszę, czy się dowiem?
Spotkałeś Wiedźmina? Co możesz o nim powiedzieć?
A tobie, wnusiu, chętnie opowiem. Łaził tu, kręcił się, wypytywał i wyglądał za przeproszeniem, jakby się nie mógł wypróżnić od tygodnia.
Okej.
Pewnie zła dieta.
Dobre określenie.
Nie interesują mnie jego problemy żołądkowe.
Wiem, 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 ale powiem ci, wnusiu, że on się bał. Kręcił się najwięcej koło dołów, gdzie ci głupcy z wioski ryją w glinie jak jakieś krety. Nic więcej nie wiem.
Dzięki, dziadku.
Okej.
Posąg przedstawiający trzy różne kobiety. To mi coś przypomina.
Melitele.
Coś na kształt ołtarza.
W T F. O, mogę się teleportować. A, bo tu na magii jest ten. Na bagnach jest ten, jest ta wieża. Mam tu coś? Nie mam. Dobra. Okej, no to na razie nic. Dobra. Dobra, w sumie F pięć to jest szybki zapis, tak? Okej. Okej, no to jesteśmy przy tym obelisku. Jak się okaże, będzie jakoś w chuj trudno, to ewentualnie wrócimy i... Omega W T F, a tam w ogóle jest jakieś ognisko, czy jest jakiś... Omega, sporo tego teraz wylazło. No ale... Jakiegoś problemu większego to naprawdę nie robi. Serio. Droga przez las. Okej, tam jest jakiś monster. A tu? Co jest? Omega! Dy, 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 dy. Echinox, dobra. Dobra, bo grupowy jest...
Ten Echinops to też mocno bije. A on ma... On ma ciała! Ale to zarąbiście wygląda. Omega. Dobra. Zajebiście, on ma ciało jakieś tak. Dobra, już schowaj miecz, Wiedźminie. Wejście do jaskini. Okej. Nie wiem, co to za jaskinia, więc na razie nie będę się wpraszał, gdzie mnie nie chcą. Żaba. Żaba. Tu coś jest. No ja, ja wlazłem na jakiś cypel. Tam jest jako, jakaś chatka. No bo jestem niedaleko tego, dołów z glinów. Dołów z glinów, pierdzielę. Dołów z gliną.
Wygląda jak wejście do jakiejś groty lub jaskini.
No, no, no. Szczątki. A, dobra, to są szczątki, które ja... Tkanka mózgowa. No dobra, dobra, dobra. Tak. Gdzie tu dalej iść? No wychodzi, że tędy. W tej jaskini też pewnie się okaże, że tam coś nas prowadzi, także... Na razie nie będę aż taki wyrywny i sam z siebie nie, nie wejdę tam. Natomiast owszem, zainteresuję się i pewnie będę musiał się zainteresować. Nieznana roślina, tyle roślin. Omega znowu echinops, dobra. Na razie. Na razie serio mam to w dupie. Zimejka. Ja potrzebuję tego, bo ja mam... Mam dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem czasek, czaszek bargestów. Natomiast ja potrzebuję... Jaskółcze ziela mam trzy. Ok, dobra. Potrzebuję dla Shani pięciu. To jest jakaś polana drwali. Oh my god. Bragan.
Zjadłbym coś.
Jaren Bolt. Wygląda jak taki krasnal z bajek.
Wstyd.
Z czapeczką i tym wszystkim. Muszę poszukać tego. Muszę poszukać... Ach, tu już byłem. No dobra, w sumie z tymi drwalami też można pogadać, bo oni mogą mieć jakieś wartościowe te informacje.
Dobra. No i tak muszę to jakiś peran. Drwal.
Pięć tysięcy cisów w trzy miesiące? <laughs> No bez jaj! To niewykonalne. Nawet pracując w nocy. Harmonogram.
Ktoś ty?
Swój. Jestem Geralt, wiedźmin.
Czy swój, to się jeszcze zobaczy.
Z kim mam przyjemność?
Jaren Bolt, mówię w imieniu Drwali.
Porozmawiamy?
Mów, przybyszu.
Jaka fajna siekierka.
Macie jakieś zadanie dla Wiedźmina?
Okolica jest niebezpieczna, ale szczęśliwie bestie nas nie atakują.
Czyli nic.
Może miałbym zadanie dla kogoś, kto nie boi się ryzyka.
Okej.
Zamieniam się w słuch.
W kilku miejscach na bagnach rośnie dwugrot. To rzadka roślina w okolicy i właśnie zaczyna się jej okres kwitnienia.
Rozumiem, że jest cenna.
Owszem, wytwarza się z niej narkotyk.
O, narkotyk!
Gdybyś zechciał rozejrzeć się po bagnach za kwiatami dwugrotu, obaj moglibyśmy zarobić.
Mam taplać się w błocie, narażać na niebezpieczeństwo, a potem podzielić się zyskiem?
Tak, ponieważ powiem ci, jak wygląda ta roślina i u kogo ją opchnąć.
Zatem pobawię się w zielarza.
Każda okazja jest dobra, żeby zarobić.
Świetnie. Kwiaty dwugrotu są czerwone, podobne do kwiatów malwy. Rosną rzadkimi kępami na całych bagnach. Można je sprzedać przewoźnikowi, znajdziesz go na przystani.
A on ma oczy dzikie.
Jeśli będziesz miał problemy ze znalezieniem ziół, popytaj ludzi żyjących na bagnach. Może mają lepsze oczy niż ty. <laughs>
Zabieram się do roboty.
Dobra, jedziemy. Pięć, pięć kwiatów dwugrotu. Tam coś jest, ale to jest z remake'a. Ja rozglądam się za A. Jaskółczym zielem, B. Tym dwugrotem śmiesznym. Bo jak tutaj na razie jest bezpiecznie, to ja zrobię zapis. Stara wycinka. A tam co jest? Co my? Dwugrot. Mhm. What? Wilk. Aha, wilki są mobami, nazwijmy.
Gwynbleidd.
A, proszę. To fuck, tam jest smok! Tam jest smok.
Wielkie drzewo, dziwne symbole, oswojone bestie, a nawet driada. Widać, zawitałem do gaju druidów.
Wywerna!
Elf. Aha, to dlatego są bestie oswojone. Rozumie się samo przez się i tak dalej. Kropnik ciemnej nocy.
Słucham.
Zbieram informacje o wieży maga.
To miejsce jest stare i zapomniane. Jest w nim moc, ale nie sposób dostać się do środka.
Ktoś próbował?
Owszem, próbowali. Jednak pospolici złodzieje i spragnieni wiedzy magicy nie wiedzą, jak otworzyć drzwi do wieży.
A ty wiesz?
Wędrując przez moczary, na pewno zauważyłeś stare głazy z dziwnymi symbolami. To skupiska niezwykle silnej energii.
No tak, tak, tak.
Już dawno odkryliśmy, że linie energii krzyżują się w dość szczególnym miejscu.
Tam, gdzie stoi wieża?
Ha, ha, <laughs> jeśli jesteś...
Dziękuję za...
Lepiej nie ty.
Wiesz może, gdzie mogę znaleźć stary traktat alchemiczny Ein Sofaur?
Tu na bagnach niełatwo cokolwiek znaleźć. Ale zapytaj dziadka. Ten obłąkany człowiek zbiera...
Sprawdzę to.
No mam do czynienia z dziadkiem. Jestem. Gra mi się wyłączyła, ale... Znaczy gra mi się zminimalizowała, na szczęście nie wyłączyła. No, pogadamy sobie z, dra z Drajadą.
Gwynblade.
Gwynblade? Co to znaczy?
Biały wilk.
Znasz mnie?
Nigdy cię nie spotkałam, ale słyszałam o tobie.
Zapewne wiesz o mnie więcej niż ja sam. Straciłem pamięć i nie znam swojej przeszłości.
Może to lepiej? Są osoby i wydarzenia, o których lepiej nie pamiętać. Niemniej jednak współczuję ci.
Możesz mi jakoś pomóc?
Ja? Skądże? Nie znam się na leczeniu. Może moje siostry z Brokilonu mogłyby ci pomóc, ale Brokilon leży daleko stąd.
Opowiedz mi o driadach.
Co?
Naszym domem jest Brokilon, naszą panią Eithne.
Co ładować?
Żyjemy w zgodzie z lasem.
Ile ma się bateria ładować?
Cztery godziny.
Nikt nie potrafi poruszać się w gęstwinie lepiej niż my. Nikt też nie zna tak wielu leśnych sekretów.
Jesteście szczęśliwe?
Pod tym względem nie różnimy się od ludzi. Mamy swoje radości i smutki, chociaż nadchodzi nasz zmierzch. Wojna z ludźmi trwa, jest nas coraz mniej, a granice Brokilonu się kurczą.
Jest zielono nawet w tych miejscach.
Podejrzewam po prostu, że jest driadą.
Opowiedz mi o Brokilonie.
Brokilon to niedostępna dla człowieka puszcza.
No jest nieduża.
Ojczyzna Driad.
Albo ja stoję na jakimś podwyższeniu.
Królowie ościennych krain pragną zagarnąć las dla siebie.
Nie.
Dlatego na granicach wciąż trwają walki między ludźmi i driadami.
Jakoś Tarkowski chyba nie przejmuje się za bardzo driadami, jeżeli chodzi o ich wzrost.
Kto wygrywa w tej wojnie?
Nasze łuczniczki są niezrównane, ale pomyśl chwilę, Wiedźminie, i sam sobie odpowiedz na swoje pytanie.
Po prostu jest wyżej niż ona, ale że wysoka to ten problem.
Ładne oczy.
Myślisz, że długo możemy się opierać brutalnej i bezmyślnej sile, która uczyniła z ludzi władców świata?
Naprawdę?
Więc zgadzasz się z elfami i krasnoludami, które walczą o swoją niepodległość?
Jej oczy są takie bardzo nieruchome.
Z tymi dużymi dzieciakami? Oni już dawno zgubili sens walki. Pozostała im tylko żądza krwi i odwetu oraz pogarda dla ludzi. Nie widzą, że przez to sami stają się jak ludzie. My tylko bronimy domu Gwynbleidd.
Mhm.
Nie próbujemy zepchnąć ludzi do morza.
Coś mi się internet w telefonie.
Co tutaj robisz?
To tajemnica. Mogę tylko zdradzić, że przy okazji z przyjemnością odwiedzam ten gaj pełen pięknych i starych drzew.
Bywaj.
Mhm, dobra.
Idziesz do dziadka?
No mega, jak stąd wyjść? To...
Idziesz do dziadka?
Jeszcze nie, ja na razie kończę.
Czemu kończysz?
Bo muszę.
Idź do dziadka.
Nie, bo odcinek i tak już jest długi całkiem.
Dziadek cię zje. Co ty na to? Żeby dziadek cię zjadł?
Zimejka, zimejka, zimejka. Może będzie można kupić tutaj u zielarki. Tu jest jakiś...
Co? To jest potem. Już tym kamienie tym uzupełnić.
Mhm, dobra. Okej, dobra. A.
Co?
No to w takim razie ja się...
Co będzie można u zielarki kupić?
Tu coś mam. A, P. Obelisk, klacz, ognisko.
Co? Co będzie można u zielarki kupić?
Nieważne.
Ważne.
Dobra, także na razie się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.